Jaki błąd pracodawca popełnił w tym tygodniu? Trafiła do nas sprawa, która dotyczyła pracownika ze stwierdzonym poziomem niepełnosprawności, tak zwany Schwerbehinderung. Osoba dotknięta zwolnieniem złożyła wprawdzie Kündigungsschutzklage do protokołu w sądzie, jednak ta klaga nie miała wszystkich wniosków, dlatego my po analizie złożyliśmy wnioski odpowiednio procesowe i ten cały myk przyniósł to, że sprawa zakończyła się ugodą, klient został przywrócony do pracy. A na czym polegał błąd pracodawcy? Błąd pracodawcy polegał na tym, że w przypadku osób o stwierdzonym poziomie niepełnosprawności pracodawca musi uzyskać zgodę Integrationsamt, czyli zgodę Urzędu do Spraw Integracji. Bez takiej zgody wypowiedzenie złożone pracownikowi będzie bezwzględnie nieważne. I w tych case'ach nie ma na czym się zastanawiać, tylko konsultować się z prawnikiem i składać w terminie 3 tygodni Kündigungsschutzklage. Tylko możecie zyskać.